Jeszcze trzy lata temu tak naprawdę model pracy, w jakim pracujemy, był nam narzucony i nikomu chyba nawet nie przychodziło do głowy, żeby na przykład na rozmowie kwalifikacyjnej pytać się o to, w jakim modelu pracy będę pracował. Dzisiaj z naszego badania wynika, że prawie pięćdziesiąt procent osób, czyli połowa respondentów, mówi o tym, że nie przyjęłaby na przykład danej oferty pracy, gdyby pracodawca wymuszał na nich jakiś konkretny model pracy. I również z tego badania wynika, że aż siedemdziesiąt procent respondentów wskazuje model hybrydowy jako model pracy, który byłby dla nich najciekawszym, czy takim najbardziej, y, fajnym modelem pracy, w którym chcieliby pracować. Ten model hybrydowy to znaczy, że łączymy pracę z biura, pracę z domu, bądź też z innego trzeciego miejsca, czyli możemy pracować na przykład w biurze takim właśnie coworkingowym typu, typu flex. Zauważyliśmy bardzo duży wzrost, aż o dwadzieścia punktów procentowych rok do roku, osób, które pracują właśnie w takim modelu hybrydowym. Dzisiaj to jest prawie pięćdziesiąt procent respondentów, którzy właśnie już w taki sposób pracują, czyli widać, że pracodawcy również zauważyli, że chcąc mieć pracownika szczęśliwego, bardziej efektywnego, muszą mu pozwolić właśnie pracować w takim modelu hybrydowym. Jeszcze jeden ciekawy wniosek, który właśnie wyniknął z naszego badania, to również to, że spadła liczba osób, które pracują tylko i wyłącznie z domu. To był również duży spadek z osiemnastu do dziewięciu procent, więc widać również, że, że tych osób właśnie pracujących tylko i wyłącznie z domu jest mniej. Czyli tak naprawdę patrząc ogólnie, prawie dziewięćdziesiąt procent naszych respondentów pracuje już dzisiaj albo z biura, albo właśnie w modelu hybrydowym. Teraz musimy się tak naprawdę zastanowić, co w tym biurze powinno się zmienić, jak to biuro powinno się dostosować do tych nowych oczekiwań pracowników, żeby ci chętniej chcieli z tego biura pracować. Czyli tak naprawdę my jako pracodawcy, my jako deweloperzy musimy sobie zrobić taki naprawdę głęboki rachunek sumienia i zastanowić się, jak dzisiaj te biura powinny wyglądać, żeby wspomagać te rzeczy, o których pracownicy mówili, że brakuje im podczas tej pracy tylko i wyłącznie z domu. Czyli oni wspominali na przykład kulturę firmy, wspominali to, że brakuje im interakcji z innymi osobami, że w zespołach ciężko jest im wymieniać informacje. Więc dzisiaj to biuro tak naprawdę będzie pełniło troszeczkę inną rolę niż kiedyś. Kiedyś myśląc o, o biurze, myśleliśmy o biurku, o krześle. Dzisiaj tak naprawdę to miejsce pracy pracownika w przestrzeni biurowej to są tak naprawdę powierzchnie do spotkań, powierzchnie do wymiany informacji, nawet kuchnia, gdzie stoimy czekając po kawę przy ekspresie i tak naprawdę budujemy wtedy relacje z innymi osobami, budujemy kulturę firmy.
Myślę, że również patrząc na to, co się dzieje z, ogólnie z sytuacją makroekonomiczną, myślę, że z dużą dozą prawdopodobieństwa można powiedzieć, że tych młodych pracowników, którzy dopiero wchodzą na rynek pracy, pewnie nie będzie w najbliższym czasie stać na zakup swojego mieszkania, więc również to biuro powinno być takie bardziej przyjazne, oferować strefy wypoczynku, strefy relaksu, miejsce, gdzie ten młody pracownik może poczuć się trochę jak w swoim domu. I wtedy, jeśli to biuro naprawdę będzie spełniało oczekiwania tych osób, my nie będziemy musieli ich zachęcać do tego powrotu, oni sami będą chcieli właśnie z takiego biura pracować. Firma Skanska zawsze była aktywnym deweloperem i również w czasie epidemii my uruchomiliśmy aż siedem projektów. Pięć z tych projektów to były projekty budowane w Polsce, dwa w Europie, jeden w Czechach, drugi w Rumunii. Te projekty, które budujemy w Polsce, to są dwa projekty budowane obecnie w Warszawie. To jest budynek P sto osiemdziesiąt przy ulicy Puławskiej sto osiemdziesiąt oraz budynek studio budowany przy ulicy Prostej. Również rozpoczęliśmy budowę projektu w Poznaniu. To jest kolejny etap naszego projektu Nowy Rynek, budynek E. Również rozpoczęliśmy budowę drugiego projektu we Wrocławiu, to jest druga faza projektu Centrum Południe, a także skończyliśmy budowę kompleksu w Krakowie, dobudowaliśmy ostatni budynek w projekcie High Five. My jako spółka z grupy Skanska mamy wewnętrzne finansowanie. To znaczy, że nie musimy tak naprawdę bazować na finansowaniu od podmiotów zewnętrznych. Więc jeśli już przeanalizujemy sytuację i stwierdzimy, że jednak chcemy jakiś projekt uruchomić, jest to tylko i wyłącznie nasza decyzja, więc jesteśmy w takiej sytuacji, myślę, że troszeczkę bardziej komfortowej niż inne podmioty, które muszą się posiłkować tym zewnętrznym finansowaniem. Jeśli chodzi o trendy biurowe w tej sytuacji postcovidowej, którą dzisiaj mamy, to na pewno na początku widzieliśmy spowolnienie, jeśli chodzi o najem. Od połowy zeszłego roku, czyli od połowy dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku już widzieliśmy, że ten najem ruszył, czyli tych zapytań było, było znacznie więcej. Ale też takim ciekawym chyba trendem jest to, że firmy zaczęły się interesować tym najmem krótkoterminowym, czyli nie wiedząc jeszcze, ilu pracowników wróci do biura, co się wydarzy, nawet duże korporacje zaczęły się właśnie interesować tymi powierzchniami krótkoterminowymi i często łączyć tą powierzchnię główną na przykład z taką powierzchnią krótkoterminową, w której mogły zapewniać to trzecie miejsce pracy, o którym rozmawialiśmy na początku, czyli stwarzać możliwość właśnie takiej pracy hybrydowej swoim pracownikom. Firma Skanska już od tak naprawdę bardzo wielu lat Wdraża taką dbałość o środowisko. Ja się kiedyś śmiałam, że trochę jak taka nudna żona cały czas powtarzamy, że to zrównoważone budownictwo jest bardzo istotne i my jako pierwsza spółka bardzo mocno przyglądaliśmy się certyfikowaniu budynków i każdy nasz projekt dzisiaj takie certyfikaty posiada i to nie tylko jeśli chodzi o certyfikaty budynkowe, ale również jak tylko zaczęły być wprowadzane certyfikaty dotyczące well-beingu, to my również staraliśmy się tak projektować nasze powierzchnie, tak projektować nasze biura, żeby te certyfikaty nasze powierzchnie dostawały. Czyli każdy pracownik, który pracuje na naszej powierzchni, może mieć pewność, że my od samego początku, od zakupu działki patrzymy na to, jak ta działka, jak wybudowanie budynku, jak wyburzenie na przykład budynku, który na tej działce był wcześniej, jaki mają wpływ na środowisko, jakich materiałów używamy. Czy transport tych materiałów to jest transport z daleka, czy, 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 czy to są transporty jakieś lokalne, tak? Czyli tak naprawdę na każdym etapie budowy aż do zakończenia tego budynku patrzymy na to, jakich materiałów używamy, jaki one mają wpływ na środowisko, jaką mają właśnie emisję dwutlenku węgla, czy możemy to ograniczyć. Więc tak naprawdę u nas na każdym etapie budowy projektu ten aspekt środowiskowy jest bardzo mocno brany pod uwagę.